Of champagne out on the dance floor. Hanging with some girls I'd never seen before. You used to call me on my cell phone.
Witam was, ziomeczki, bardzo gorąco i serdecznie w czternastym odcinku ze Skywarsów. Nie przedłużając, widzimy się w starcie pierwszej areny. Dobra, jestem na pierwszej dzisiaj arenie i tak, zbieramy itemy jak zawsze. I tak, muszę powiedzieć wam, że była <clears throat> czterodniowa czy ileś przerwa na kanale, przez to, że naprawdę także startował jeden serwer M C Rust i chwilę chciałem sobie na nim pograć, ale kilka razy był restart i już mi się w końcu odechciało. I także mi się chwilowo odechciało nagrywać, ale znowu powróciłem do tego nagrywania, znowu mi się zachciało nagrywać, a, mo-, a więc możecie się cieszyć. I tak, muszę już powiedzieć niestety na początku to, że już zostały chyba tylko dwa tygodnie, około dwa tygodnie wakacji, a więc już coraz odcinki jeszcze będę starał się wrzucić, mam także coś przygotowane, ale na razie nie chcę o tym mówić, bo nie wiem, czy będę robił. Patrzcie, patrzcie, zestrzelę go. No, nie.
Patrzcie, patrzcie, zestrzelę go. No, nie.
Ale to jest pech, naprawdę, no. Jeszcze, nie no. O, no nie. Nie, no to niemożliwe. Patrzcie, to jest kolejny. Nie. Niestety, coś mi dzisiaj nie idzie naprawdę, ale nie przedłużając, widzimy się w starcie drugiej, środkowej dzisiaj areny. Dobra, jestem na drugiej środkowej dzisiaj arenie i tak zbieramy itemy i naprawdę po poprzedniej, po poprzedniej arenie, której nam nie poszło, tam musi nam pójść, naprawdę musi nam się udać wygrać tą arenę. No i widzicie, drugi raz diamentowy mieczyk, no więc to, to już, to już naprawdę, to jest już telepatyczna wiadomość, że wygram.
Say what?
I właśnie, chcę o tym powiedzieć, że pod poprzednim odcinkiem ze Skywarsów było zarazem i smutno, i fajnie, bo było siedem łapek w górę i uwaga, dwanaście w dół, nie wiem, co to miało być. Aby co, aby ktoś nie... Strzelałem. Jakby ktoś nie wiedział, to pod odcinkiem ze... z yy, blokiem, nie wiem, mi się wydaje, że to po prostu były jakieś takie mulciaki, że ktoś go nie lubi, bo on też ma, widzę, dwadzieścia dwa na przykład w górę i dwanaście w dół. Nie wiem, co to być, ale i tak osoby, które mnie oglądają, znaczy oczywiście, yy, jakby ktoś wytłumaczył, dlaczego to dały w dół, ci co dali, no to bym zrozumiał, ale no nie da, nawet nie napisali, tylko dwie osoby, bardzo głupiutki filmik, chociaż to i tak usunąłem, no to naprawdę bez sensu. I tak, właściwie mówię, że będę nagrywał dla tych osób, które chcą mnie oglądać, jeśli ktoś nie chce, to może wyjść z kanału <clears throat> automatycznie, tak? I no nie oglądać. Albo jeśli komuś się jednorazowo filmik nie spodobał, to może zostawić, uzasadnić dlaczego. No nie!
Naprawdę mi nie idzie dzisiaj, coś nie wiem, coś jest nie tak ze mną, ale dobra, ale nie przedłużając, więc widzimy się na starcie trzeciej, ostatniej dzisiaj arenie. Dobra, jestem na trzeciej, ostatniej dzisiaj arenie, mam nadzieję, że na tej arenie pójdzie. I tak, muszę powiedzieć o tym, że nagrywam jakby tą arenę, trzecią arenę drugi raz, <laughs> ponieważ na poprzedniej znowu zginąłem. <gasps> Patrzcie, perełka, perełka, jej, perełka. Dobra, jestem na środku. I tak, użyłem tą perełkę na środek według... <gasps> Typek!
Inwestycja. Typek, patrzcie, typek, ma laga, ma laga. Nie no, ja mam laga. <laughs> Dobra, patrzcie, patrzcie, jest.
Ale tak, zabiliśmy właśnie tego typa i użytkownik Trollcat, jeśli tak się chyba nazywał, pisa, pisał, że za mało, że za dużo używam mm, tych wstawek. No to więc postanowiłem, że trochę zmniejszę ich ilość, bo to jest możliwe, że naprawdę za dużo może niektóre osoby denerwować, a więc postanowiłem, że będzie ich trochę mniej. Zobaczymy, jak to będzie w tym odcinku. Właśnie w tym odcinku chcę już to wprowadzić.
O, czekajcie. Jest tu typek, jest tu kolejny typek, co ja robię? Nie, nie, nie.
No nie. Uff. Ale nie przedłużając, widzimy się na zakończeniu odcinka. Naprawdę, na zakończeniu odcinka się widzimy. Nie przedłużając, widzimy się na zakończeniu odcinka. Naprawdę dziękuję za obejrzenie tego <laughs> emocjonującego odcinka i pechowego zarazem. Tak naprawdę nie udało mi się nic ugrać, kompletnie. Nie wiem, jaki będzie tytuł jeszcze, ale tak naprawdę możecie polecić z nami ten film, ponieważ jest już trzydzieści dziewięć subskrypcji na moim kanale. Na wakacje miałem cel trzydzieści, a jest trzydzieści dziewięć już. Nie wiem, nie wiem, miazga naprawdę. Cieszę się, mm, ale tak. Dzięki za odcinek, zostawcie łapkę w górę, pozdrówcie swoich rodziców, znajomych, wszystkich, kogo chcecie, ode mnie oczywiście. Dzięki za odcinek, zostawcie łapkę w górę bądź w dół, a więc nara, cześć!